Miarkę, zaproś na sam na sam, a wtedy nie będzie szkoda, prawda?
Tak.
A kobiety zawsze się dają na, na czekoladkę.
Ale to Krzysiek, to ja muszę się bić o kobietę z tobą? No, no jak to?
Przepraszam bardzo, jak nie umiesz zabrać się, to zostaw dla mnie.
No ale jak ja zawstydzony jestem, no ja.
Kto? A to nie żaden wstyd. Co to wstyd?
Może by włożyć, no.
To jeszcze raz mówię, zostaw kobietę dla mnie.
Pan Krzysztof bardziej jurny. Tak?
Słucham?
Jurny bardziej.
No to na pewno, no to, to...
Przepraszam bardzo. Czy jurny, czy nie jurny, ale ja umiem kobiety, wiesz, po malutku.
Hmm.
No mleko krzepi na pewno, nie?
To nie trzeba, to nie trzeba od razu takie, wiesz, siup, hup i już od razu lecieć. Ale trzeba kulturalnie zabrać się.
No tak, no.
Na randkę zaprosić, prawda?
O!
A to właśnie trzeba mieć takie podejście do kobiety też, nie?
Ja, ja zawsze mam. Ja za, ona już by była moja. Ja już by ją przewiózł.
Już by ją zmanewrował, nie?
Oplem, Oplem przewiózłby.
No.
Pojechaliby na kawkę, na herbatkę, do hotelu sobie, na rozmowę. Jak nie ma samochodu własnego, to autobusem można się wybrać, albo piechotką się przejść.
Albo wynająć limuzynę nawet jakąś, nie? Na, na dzień.
No, niekoniecznie limuzyna.
Dajmy na to, nie?
Można z kolegą się dogadać, żeby podwiózł, z koleżanką.
Hmm.
I podwiezie z tyłu sobie gadacie. Ona radio nastawia na, tam na full, czy na pół full, a wy sobie gadacie z tyłu, rozmawiacie, całujecie się i tak dalej. Nie wiesz, jak do, do kobiety się dobierasz? Jak się bierze?
Nie no, no ale to jak ja nie mam odwagi, to właśnie ty byś musiał przejąć te obowiązki wszystkie, nie?
To ja, ale musiał zostawić by.
Ja to, no nie wiem, no zobaczymy.
Nie, to już musiałby zostawić. Umowa by, byłaby podpisana.
No mi to nie, nie na rękę na pewno, no.
Ale dla mnie na rękę by było. Bo ja by już nie szukał kobiety. Ja już by...
Ale i, ile ty kobiet w życiu miałeś, tak naprawdę, nie? Setki, co?
O, od, male, od maleńkiego.
No.
Wiesz co, człowieku.
Z cwieta na cwiet, co?
Ja ci powiem tak. Tu przyjechałem, to do sąsiadki chodziłem. Tylko nie, nie, nie do tego, innego.
Ale co, sąsiadka jakaś rozbisurmaniona taka była, czy nie?
Do jej córki chodziłem.
No.
Młoda, fajna, Agatka się nazywa. Tak, jeszcze miałem ile lat? Dziesięć, jedenaście.
No to jeszcze szczawik taki, nie?
I mama nic nie wiedziała nawet. Już myślałem założyć, wiesz co, pierścionek dla niej. Tak. I, i to bym, pokaż, masz ten pierścionek? Nie masz.
No nie.
To ja już by kupiłby dla niej pierścioneczek. Wiesz?
By załatwił, nie?
O, no jutro mogę załatwić. Chcesz mieć pierścioneczek?
Bardzo proszę.
O widzisz?
Ale no Krzysiek, ty, ty mi kobietę odbijasz po prostu.
A powiedziałem, że jesteś na H.
Że homo?
Nie. Inaczej słowo użyłeś.
<laughs> Jakie na H? Chuj? <laughs>
No sam powiedziałeś. Ja nie mówiłem. No. Jak taki jesteś, to wiesz. A ja jutro kupuję pierścionek i zaręczamy się.
Ale ty ze mną?
Z nią.
A z nią? A to, no ja nie wiem, czy ja wyrażę zgodę, ale to od ciebie zależy tak naprawdę, no.
A słuchaj, a to nie od ciebie zależy, tylko od niej.
No właśnie.
Co kobieta powie, to święto.
No to jak ty mnie wykręcisz, no to okej, to... To ma, mamy kandydata, no, dzisiaj. Włącz Krzysiek lampkę jeszcze, żeby lepsze światło było. Dokładnie. Ale wiesz co, ostatnie pytanie mam. E, czy ty tą bródkę stylizowałeś w jakiś sposób?
Tu?
No, bo widać, że właśnie tak ładnie wygolone, że policzki ci tak dopiero obrastają.
Nie. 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 Nie.
Podcinałeś chyba troszkę.
Podcinałeś właśnie.
Nie. Dalbóg nie. Boże się pod Bogiem. Samo.
Mm.
Ja nie obcinam. O, do fryzjera muszę pójść jutro. Włosy obciąć
Mm.
No.
żeby krótsze były.
No nie ma majora, nie ma kto golić w sumie, co?
A ja sam się obgolę.
Faktycznie.
Co ja rąk nie mam?
Dobra, Krzysiek, pozdrów widzów i wszystkie piękne kobiety przede wszystkim, nie?
Pozdrawiam wszystkich widzów z całego serca. Życzę zdrowia, szczęścia, pomyślności w nowym roku.
No. Pozdrawiamy.